Siema, no ja witam was w tym ostatnim odcinku tej beznadziejnej serii z Geometry Dash. Pytaliście, jaki to najtrudniejszy poziom? To się Tartarus stworzył go It's Dolphin, nie wiem, jak to czytać, ale spróbujemy ten cholernie trudny poziom przejść. W sensie takim, że muszę zatrzymać nagrywanie, a bo nie. Patrzcie, widzicie? Wow, 2% mam za pierwszym razem. O cholera. Ale ja dobry jestem. To jest 2%, przyszło go niecała 0,1% całej gry. No bo około 1 dziesiąta ja tylko mam, to jest 2%. Tak bardzo dobrze. Nie spodziewałem się tyle. Spodziewałem się, że będą 0, ale jest 2, więc lecimy dalej z tym śledziem. Więc tutaj... O, gauntlety. Co to za jedno? Znaczy ja mogę sobie wejść w Demon Gauntlet? Spróbuję Demon Gauntlet. Zacznę tak od demona. Sidestep. Niby proste, a niby... Patrzcie, czy przejdę. Nie wiem, czekajcie. Ja pierdzielę. 4%. Spróbowałbym to jeszcze raz, ale ostatni mówię. Dobra, trzeci ostatni. No jaka ta... Dobra. Dobra. Dobra, to miał być ostatni raz. To miał być, kurczę, ostatni raz, nie? O, gdzie ja jestem już? Ja pierdzielę. Boże, ile procent ma? <gasps> 14! Ja pierdzielę, 14%. Na razie zostawiam też 14%. Teraz może przejdziemy sobie pierwszy Fire Gauntlet Outer Space. Sprawdźmy, czy da radę. Czy podołam temu wyzwaniu, żeby to przejść. Tak jak mówiłem, to już będzie ostatni odcinek z tej serii. Ewentualnie jeszcze jeden nagram, ale się zastanowię nad tym jeszcze. Czy będzie mi się chciało. Jak mi dzisiaj dobrze pójdzie, to być może będzie już nagrane. Natomiast jeśli mi pójdzie słabo, to nie będzie już w ogóle odcinków. Na razie mi idzie nieźle. Tutaj, tutaj, tutaj. Ja pierdzielę, tutaj. Tutaj, o, ja. Nie no. Na razie wygląda niegroźnie. To jest hard. Hard. Ja pierdzielę, to jest trudniejsze niż tego, co miałem. Dobra, ja to przejdę. Czy ja to przejdę? Czy... 57%? Dobra. Chciałem wam pokazać po jednym poziomie, nie wszystko.
Hooligan. To jest kolejny poziom, który jest hard. Nagram tak do 10 minut ten odcinek. Tutaj. Tutaj, o właśnie, to jest to. No ale całkiem nieźle mi idzie, bo 40% na sidestepie, to jak dla mnie ja nie umiem w to grać. To i tak 14, no 28% pierwszym razem. Okej. Spoko. Poison Gauntlet. Acid Factory. V-Proxy. Przez V-Proxy stworzony. Zobaczymy, jak nam pójdzie. A, 6%. To słuchajcie, to nie była udana próba. No Boże, nie. Ale to nie była udana próba. Ta będzie udana. Mam nadzieję, że to ładnie nam poszło dzisiaj. Czekajcie, coś, bo mi się zatrzymało. Ja pierdolę. Dobra, na razie wygląda spoko. Tutaj też nie jest jakoś bardzo trudno. Spodziewałem, a, bo to hard, czyli to mogło być trudniejsze. Ja. Dobrze, na razie to się skupimy nad tym. To jak 45%? No dobra. Bo nie mam psychy wbijać tutaj więcej. Ja tylko tak. Spoci light. Tu mamy, uwaga, już normal. 1% na normalu. Dobra. To żeby po prostu. Aha. Aha. O ja cię, o co tu chodzi? Duchy, aha. Czyli to mam skakać. 34% jak na normalu, na drugi raz. No to trochę mało. Mogło być więcej. Demon to już próbowałem. Time Gauntlet. Mind Control. Zrobię tak do 10 minut ten odcinek, nie dłuższy. Kurde. Ja nie wierzę. Co? Jak ja to. Czekajcie. Aha, to się mam tylko odbić, nie? Boże, tutaj nie jest tak trudno właśnie. Tutaj zaczyna się troszkę trudniej. Tutaj, o, właśnie, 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 tam jest takie jeszcze. Tutaj. Ja cię.
O Boże. Nie. Czekaj, o co tu chodzi? Aha, czyli to nas będzie cofać. No i właśnie wiedziałem, że na tym się wywalę. 54% nie jest taki zły wynik. No i Crystal Gauntlet. Lustr. To czekajcie, Boże, nie, o co tu chodzi? Tutaj jest fajne takie coś do podskakiwania. O. Fuck. Aha, 18%, bo za dużo razy wcisnąłem. No i nie będzie to 18. Ja myślę, żeby się w czasie wyrobić, a nie żeby wszystko to. Jeszcze Magic. Shade. Sunrise. Shade by. Rain Silver. Kurde. Alkali? Fajne. Tutaj musimy po prostu sobie skakać. Tak, tu, o właśnie. Tylko nie tak bardziej tu, tylko tak bardziej może tu. Jak coś przejdę, to ta seria oczywiście nie zakończy się tak, jak przewidziałem. Natomiast jeżeli będzie mi szło opornie, tak jak no dotychczas, no to niestety się żegnamy z tym. 41% na hardera. No tak sobie. Za pierwszym razem Fuchs 4, no to też troszkę tam nie jest ważne. A tu Dom Gauntlet mamy. Dom. Dom. Boję się dom. Ja nie wierzę w 4%. No tutaj, tu, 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 tu. A. Dobra, jeszcze raz się nie uda, to po prostu będę później gadać. Ja monet nie zbieram, bo to nawet nie jest dla mnie ważne. 11%. No, a z drugim razem. Bardzo, no nie jest za dobry wynik. I ja wiem, i to będzie ostatni gauntlet, który wam pokażę jeszcze kilka tam. To zrobimy do 11 minut. Dobra? Zależnie, tutaj właśnie też nie jest najłatwiej wskoczyć. Zdaję sobie z tego sprawę. Ach. Mogło być więcej. 7% na Insane za pierwszym razem. No wynik jest trochę nie. Aha, dobra. Tam mam skoczyć. Dobra, jeżeli tam nie Poczekaj, to ja po prostu z tego rezygnuję. Tutaj, o fajnie, ja cię, 10%. <laughs> Dobra. No taką 1/10. I tu są gauntlety. Mamy jeszcze weekly. Weekly. Darkest Drop Easy Demon. Zobaczymy, czy taki easy, czy... Ej, co tu się w ogóle dzieje? Widzicie? 19%. 19%? No dobra, niech będzie 19%. Więc, a jeszcze mamy tutaj daily. Daily. Dobra, jeszcze daily wam pokażę. I na tym chyba będziemy kończyć. To nie był dobry początek, ja sobie zdaję sprawę. Tutaj. Ten weekly, poczekajcie, może daily znaczy. Sprawdzimy, czy chociaż dzisiaj wyjdę z jakimś komputerem, czy totalnym zerem. I z dobrymi flukami. Poczekajcie, tutaj te kółka troszkę ogólnie. Nie jestem z nią oswojony. Tutaj. 58%. Błagam, więcej nie wbiję. No to byłoby niestety już na tyle. Przemyślę, czy zrobię jeszcze jeden odcinek. Fluki mam niezłe, ale w kompleta żadnego, więc jeszcze może zrobię ewentualnie dwa odcinki. Przemyślałem to sobie, więc jeżeli będzie mi tak szło, to po prostu dwa i tyle, nie? Jak dobrze, to pomyślę o całej serii. Pa! No to ja dziękuję za oglądanie, no i trzymajcie się. Do